Goncalo Borges został nowym piłkarzem Feyenoordu. Portugalski prawoskrzydłowy kosztował 10 milionów, które mogą wzrosnąć do 11 milionów na podstawie potencjalnych bonusów. No i jeżeli faktycznie te bonusy zostaną spełnione, to będziemy mieli do czynienia z rekordowym zakupem w historii Feyenoordu. Przed tym sezonem też Sem Steijn został za 10 baniek podpisany, także w tym kontekście ten rekord został wyrównany. No, może trochę szokować, że klub tego rozmiaru do tej pory takich pieniędzy nie wydawał, ale realia holenderskiej piłki są troszkę inne niż w Premier League czy nawet La Lidze. No i Borges z wielu powodów jest bardzo różnie oceniany. Z jednej strony jako bardzo dynamiczny piłkarz, pozwalający sprawić, że piłka po prostu bardzo szybko przemieszcza się po murawie, a z drugiej strony Porto z jakiegoś powodu tak łatwo się w sumie go pozbywa, no bo takie pieniądze to nie są jak na Portugalczyków jakieś potężne sumy. W 88 spotkaniach dla pierwszej drużyny Porto zaliczył 2 bramki i 10 asyst. To nie są duże liczby. Z drugiej jednak strony był chociażby istotnym piłkarzem w momencie, w którym Porto wygrywało w młodzieżowej Lidze Mistrzów. No zobaczymy. Możliwe, że przejście do chyba mimo wszystko mniej wymagającej ligi może być dobrym krokiem w rozwoju dla tego zawodnika. Możliwe też, że Robin van Persie okaże się być odpowiednim dla niego trenerem. Borges został zaprezentowany z całkiem sporą pompą w Rotterdamie. Zaangażowany był nawet helikopter w jego prezentację. No i zobaczymy, jak to będzie. Ja jako kibic Ajaxu nie czuję się jakoś specjalnie zagrożony tym transferem. Nie wiem, do takiego Paixão chociażby wydaje mi się, że tutaj startu nie ma, ale poza tym Feyenoord raczej sensownie się wzmacnia i wydaje mi się, że będzie naprawdę poważnym graczem w walce o mistrzostwo w nadchodzącym sezonie Ligi Holenderskiej.